Dla beniaminka Plus Ligi żaden mecz w Ekstraklasie nie jest łatwy. Siatkarze GKS-u Katowice przed każdym spotkaniem podkreślają, że przed nimi ciężkie zadanie. Obecny czas dla zespołu Piotra Gruszki jest jednak wyjątkowo trudny, bowiem jest przepełniony spotkaniami z czołowymi polskimi zespołami. W ostatniej kolejce Gieksa zmierzyła się na wyjeździe z Zaksą Kędzierzyn-Koźle. Mecz zakończył się zwycięstwem mistrzów Polski, ale w każdym secie nasi siatkarze walczyli do upadłego i doprowadzali do wyrównanych końcówek, które kończyły się grą na przewagi.
Czy wiedzieliśmy, że będzie w Kędzierzynie ciężko i cieszy nas, że graliśmy dobrze, ale nie starczyło, żeby wywieźć jakiekolwiek punkty, czy nawet seta z Kędzierzyna. I tak naprawdę dużo ludzi się cieszyło, że po walce tak naprawdę za 2 dni nikt nie będzie pamiętał o tym meczu.
Po starciu z mistrzem Polski i liderem Plus Ligi poprzeczka ciągle jest powieszona wysoko, bowiem w środę GKS na własnym boisku podejmie wicemistrza i drugą drużynę tabeli Asseco Resovię Rzeszów.
No moim zdaniem będzie tak samo ciężko jak z Kędzierzynem. Jesteśmy realistami i mimo tego, że wygraliśmy w Rzeszowie 3-2, to wiemy, że tu będzie bardzo ciężko o punkty, bo jest końcówka sezonu, tak, w tej górnej części tabeli jest straszny ścisk i nikt nie może sobie pozwolić na stratę punktów. Ale mimo tego postaramy się pokazać naszą najlepszą siatkówkę i mamy nadzieję, że to wystarczy.
Wygrana Gieksy w Rzeszowie była jedną z większych niespodzianek w tegorocznej Plus Lidze. Od tamtego czasu sporo się jednak zmieniło.
W tamtym okresie sezonu wyglądało to trochę inaczej. Zespoły te z górnej części tabeli tak naprawdę jeszcze nie miały na sobie tak dużej presji jak teraz, gdzie nie mogą sobie pozwolić na stratę punktów z teoretycznie słabszymi drużynami, bo za chwilę ta górna czwórka, piątka będzie się biła o główny playoff. Więc mi się wydaje, że Rzeszów będzie podwójnie zmotywowany, żeby stąd wywieźć komplet punktów. Czy im się to uda, zobaczymy.
Mimo wszystko siatkarze Piotra Gruszki zapowiadają walkę o każdy punkt i za wszelką cenę chcą sprawić kolejną niespodziankę. Czy i tym razem uda się urwać punkty faworytowi z Rzeszowa? GKS Katowice, Asseco Resovia Rzeszów. Środa, 22 lutego, godzina 20:30, Hala Szopienice. Relacje na żywo na stronie oficjalnej www.siatkówka.gkskatowice.eu oraz profilach siatkarskiego GKS-u na Facebooku i Twitterze.
www.asapolska.pl.